Oto tabaluga, dzielny tabaluga, zuch i chwat. Choć taki maleńki chce ocalić wielki świat. Skory do pomocy, nawet w ogień skoczy, nigdy się nie lęka, zwalcza zło. A gdy go potrzebujesz, przybędzie raz, dwa. Nasz mały tabaluga, on zawsze sobie radę da. Zły bałwan chce zamienić w śnieg, co tylko wokół trwa. Lodowe kule wystrzeliwuje, by czynić zło sposoby zna. Wkrótce będziesz duży, każdy ci to wróży z nas. Nie bój się i tyle, to dzięki swojej sile fruniesz sam, aż hen do gwiazd. I między planetami nie będziesz nigdy sam. Choć bardzo to daleko, dopełni się twe szczęście gdzieś tam.
Sól w nadmiarze szkodzi.
Moja wieża bije twojego pionka. Przykro mi, panie.
Bierz go. Zostało mi jeszcze dużo pionków.
Hmm, wasza oziębłość jest dziś w dobrym humorze?
Tak. <laughs> Właśnie podniosłem czynsz w moich stu najbardziej zrujnowanych jaskiniach. To poprawiło mi nastrój. Zabierz resztę pionków. <laughs> Co się dzieje? Hmm?
Delegacja obywateli pragnie widzieć się z waszą wysokością.
Co? Czy dziś są moje urodziny? <laughs> Chcą mnie obsypać prezentami?
Nie, panie, mają zamiar obrzucić cię zgniłymi owocami.
Wprowadź tych wichrzycieli.
O, uważajcie, ostrożnie.
No, czego chcecie?
My, robotnicy Lodolandii, pod groźbą strajku żądamy wyższych płac i lepszego jedzenia. O!
Tak, Co? Wy? To jest rewolucja? A więc będę musiał was zamrozić.
Panie, lepiej, żebyś był dla nich uprzejmy.
Nie cierpię być uprzejmy.
Jest ich bardzo wielu.
Tak? Przyszliście w odpowiednim momencie. Właśnie chciałem ogłosić przyznanie specjalnej premii dla wszystkich robotników.
Więcej pieniędzy?
<laughs> Nie, ym, więcej lodów. <laughs>
Ależ panie, żeby zrobić lody, trzeba wody, której nam brakuje.
Oczywiście. Cisza! Chyba wiem, co mówię.
Ale nie wszyscy lubią lody.
Wszyscy przepadają za lodami, a ty nie.
No tak, chcemy lodów! Chcemy lodów! Chcemy lodów!
Odtąd każdy będzie dostawał codziennie porcję lodów. Podwójne lody czekoladowe w wafelku dla wszystkich. A zaczniemy od wielkiej ceremonialnej uczty. Powiedz, Jakubie, jestem czy nie jestem największym w historii władcą Lodolandii?
Bezsprzecznie tak, ale dalej nie mamy wody potrzebnej do zrobienia lodów, które obiecałeś robotnikom.
Hmm, a więc poszukasz jej. Cóż prostszego dla ministra do spraw zasobów wodnych.
E, ale, ale...
Postawmy sprawę jasno. Nie masz wyboru. Albo znajdziesz dla nas wodę, albo cię zamrożę.
Mam nawet pewien pomysł.
Chyba przyznasz, że strach pobudza umysł do pracy.
Spójrz, Grzebcio jest w starej kopalni soli.
Cześć, Tabalugo. Cześć, Miluniu.
Cześć.
Cześć, Grzebciu, co porabiasz?
Pychotka. Inaczej smakuje ze szczyptą soli.
Tak, nie wiedziałam, że marchewka z solą może być taka smaczna.
Naprawdę?
Spróbuj.
Mm, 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 pycha.
No i jak?
Mm. Tabalugo, Tabalugo, chodź szybko! Chodź szybko! Co się stało, hm?
Jakub tu jest.
O,
Przyprowadził Lodolandczyków!
Są nad rzeką. Coś tam robią, ale nie wiemy co.
Chodź, Miluniu.
o.
Są! Widzę ich!
Co to jest?
Chyba jakiś mur. Co oni sobie myślą? Wtargnęli tu niespodziewanie, bez pozwolenia. Zaraz to wyjaśnię.
Zaczekaj, Tabalugo!
Wstrzymać pracę!
Ach, ta wieczna podejrzliwość. Czy mieszkańcy rajskiej doliny nigdy nikomu nie ufają?
Co to jest, co?
Prezent dla was.
Hmm?
Dar naszego życzliwego i hojnego wodza Arktosa. Symbol przyjaźni i współpracy łączący nasze potężne państwa.
Eee...
Znak pokoju.
Co?
A ty traktujesz nas jak wrogów.
Ja... Eee...
Odradzałem mu to. Mówiłem, że to strata czasu, że nie warto realizować tego projektu.
Jakiego projektu? Hmm?
Proszę. Każdy, kto nie umie ani latać, ani pływać, nie może przedostać się przez rzekę. Jego oziębłość wielkodusznie zdecydował się wznieść dla was ten wspaniały, wygodny i trwały most.
Hmm, przyznaję, że podoba mi się ten pomysł. Tak, przydałby się most.
Aha, aha. Tak!
Dostajecie nie tylko most, ale i jezioro do pływania i zbiornik świeżej wody. Aż trzy dary w jednym.
Bo ja wiem. Niech rada podejmie decyzję.
Czy to jest dobry pomysł?
To nie jest zły pomysł, to nie jest.
Nie bardzo wierzę w jego szczere intencje. Arktos nam dokucza od wielu, wielu lat.
Hmm, tak.
Dlaczego nagle chce zrobić nam prezent?
Mm, właśnie.
Podobno każdy może się zmienić.
Wyobraźcie sobie mieć tyle wody.
I most na rzece.
Tak, tak.
Tak, tak, to bardzo dobry pomysł.
Chcemy mieć jezioro.
Naprawdę.
Przegłosujmy to. Każdy, kto zgadza się na budowanie mostu, niech to potwierdzi.
Ja.
Ja, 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 ja.
E, e, ja też.
Ja.
A, a teraz proszę, kto jest przeciw? Zgoda. Przyjmujemy dar.
Tak, tak, wspaniale.
To dziwne. Sucho jak na pustyni. Ha, zabrali nam wodę. Arktos kradnie nam wodę.
Wasza mroźność, zgodnie z wcześniejszymi ustaleniami, realizujemy w tej chwili projekt Sztuczne Jezioro. Rajska Dolina wypełnia się wodą.
Świetnie, to najlepszy plan, jaki kiedykolwiek wymyśliłem.
To mój projekt, panie.
Hmm?
O! O!
Mój plan, mój.
Y, y, właśnie mówiłem, że twój.
Jaka jest ta woda? Hmm?
Y, doskonała, smaczna i słodka. Można śmiało podwoić produkcję lodów czekoladowych.
Hmm. Uchu, co słychać u naszych sąsiadów? Czy obudzili się już?
Zapora spowodowała powódź, która może zniszczyć rajską dolinę. Widzicie? Więc jednak to był podstęp, a nie gest przyjaźni. Arktos wcale się nami nie przejmuje.
O, i co my teraz mamy z tym zrobić?
Zburzymy tę tamę. Tylko jak? Hmm?
Może mnie się uda.
Uważaj! Tam jest głęboko!
Szybciej!
Pomożemy ci!
Szybciej!
Dawaj, dawaj! Jeszcze trochę!
Słoniu, pomożemy ci!
Hmm. Spróbujmy ją staranować.
Dobry pomysł. Chodźcie wszyscy, staniemy po tamtej stronie.
Raz, dwa, trzy. Mocniej! Jeszcze! I jeszcze! To na nic. Muszę wymyślić coś innego. Powiedz wszystkim, żeby schronili się gdzieś wysoko.
Nie, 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 nie. Mm. Wyborne. Pycha. Mm.
Y, wasza mroźność.
Nie widzisz, że jestem zajęty?
Pragnę ci, panie, przypomnieć, że
Dlaczego mi ciągle przeszkadzasz? Nie mogę nawet spokojnie zjeść lodów. Czego chcesz?
obiecałeś, że jutro wydasz ucztę lodową dla swoich poddanych.
Ech, zanudzasz mnie. Dostarcz mi więcej tej wspaniałej, słodkiej wody, a zrobimy tyle lodów, że starczy na sto uczt.
E,
Po co przyszedłeś?
e, czy mógłbyś przygotować lody na ucztę?
Nie.
Dlaczego? Już nadszedł czas.
Mam za mało wody.
Ale teraz mamy jej mnóstwo. Pobieramy ją z rajskiej doliny.
Chodź, kolego.
Dziękuję, Tabalugo. Nie płacz, synku.
Odpływamy.
Co za nieszczęście.
Możemy utonąć, ale przynajmniej nie umrzemy z pragnienia.
O, tfu, nie wiadomo. Ta woda zrobiła się słona. O, fuj!
Co? Mm. Rzeczywiście. Jak źródlana woda mogła zmienić się w słoną?
To proste. Zasoliła się. Tylko ciekawe, skąd wzięło się w niej aż tyle soli.
Wiesz skąd? Z naszej kopalni soli, to oczywiste.
Ale przecież w pobliżu kopalni nie ma wody.
Teraz jest.
Woda wypłukuje sól z kopalni i przez to właśnie nie nadaje się do picia.
<laughs> Coś mi się zdaje, że Arktosa czeka niemiła niespodzianka.
Pośpieszcie się! Napełnijcie zbiorniki i odpływamy. Szybciej, nie mamy czasu.
Zobaczysz, Arktos dostanie ataku wściekłości.
Wcale mnie to nie cieszy. Lepiej pomyśl, co zrobić, żeby zburzyć tę tamę.
Ja nie mam żadnego pomysłu.
Hmm. Hej!
Co?
Jakie zwierzęta znają się na tamach?
Oczywiście bobry.
Tak, to pewne.
Mm, racja.
Ale bobry budują tamy, a nie burzą. Hmm?
Bo dotychczas nikt ich o to nie prosił.
Do usług. Zapory nie mają przed nami tajemnic.
To jest myśl.
Jasne, pomożemy ci, Tabalugo. Daj trochę spróbować. I wtedy... No dlaczego nie? No pewnie, no pewnie.
Szanowni goście!
No misiu, daj troszkę.
Drodzy przyjaciele! Uciszcie się, spokój!
<laughs> Drodzy moi, <laughs> szanowni zebrani, mam zaszczyt ogłosić, że w naszym ukochanym Sopelkowie wprowadzamy nowe zwyczaje. Od dziś każdy będzie dostawał za darmo podwójną porcję lodów czekoladowych.
Brawo! Brawo! Dziękujemy, dziękujemy. Brawo!
O, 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 podaj, podaj teraz do mnie.
Rzuć do mnie. Teraz ja.
Dzień dobry.
Aha.
<laughs> Cześć, bobry!
Cześć, Tabalugo, witaj.
Witaj! Pograsz z nami w piłkę?
Chodź do nas, chodź.
Przyjaciele, mam dla was zadanie.
Mm-mm. Później, Tabalugo, teraz popływajmy.
Ale to jest bardzo ważna sprawa. Musicie zburzyć tamę.
My budujemy, nigdy nie burzymy. <laughs>
Ach.
Im więcej zapór, tym więcej wody. A my uwielbiamy wodę.
Hmm.
O!
Widzisz, co tu się dzieje?
O rety, teraz rozumiem. Słuchajcie, chłopaki, na niebieskiej rzece jest tama, którą musimy zburzyć. Za mną!
Jaka pyszna uczta! Cudowne! Brawo, brawo!
W dowód uznania dla mojej szczodrobliwości proponuję toast. Moje zdrowie, największego w historii władcy w Lodolandii. Panie, panowie, za Arktosa.
Za Arktosa!
To wstrętne!
Oszukał nas to zniewaga!
Specjalnie dał nam to świństwo!
To oszust!
Chce nam to zrobiłeś celowo, żeby nas obrazić!
Tak, to podłość, jak mówi.
Wszyscy daliśmy się nabrać.
Wiecie co? Zróbmy strajk generalny!
Precz z Arktosem! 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 Precz z Arktosem!
Proszę o ciszę! <laughs> Żeby poprawić wam humor, proponuję każdemu dodatkową porcję lodów.
Czy on sobie z nas kpi? Precz z Arktosem!
Precz z Arktosem! Precz z Arktosem! Precz z Arktosem! Precz z Arktosem!
Macie się uciszyć w ciągu pięciu sekund! Raz, dwa, trzy, cztery i pół! To wszystko wasza
No i jak?
Bardzo ciężko.
Wezwijmy inne bobry.
Odkręć zawór. Chcę sprawdzić, skąd bierze się ta sól.
Panie, to zbyt niebezpieczne. W rurze jest bardzo wysokie ciśnienie. Może lepiej sprawdźmy tamę.
Natychmiast odkręć ten zawór.
Tak, panie.
Kręć powoli.
Ależ panie, próbuję.
<laughs> Pośpiesz się.
Jak wam idzie?
Prawie się przebiliśmy. Lepiej przenieście się w inne miejsce.
Mhm.
Zawsze muszę wszystko robić sam.
O, o, wierz mi, panie, to nic nie da.
Jeśli to prawda, to zgadnij, kogo czeka dostarczanie dodatkowej ilości wody do Sopelkowa? Co się stało?
Wszyscy na brzeg! Tama przerwana! Ratunku! Pomocy! O, o, co się dzieje?
Ratunku, pomocy!
O, ratunku!
Pomocy!
O,
Tonę! Tonę!
o, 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 pomocy!
Ratunku!
O, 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 o.
Zakręć, zakręć to!
I taki był koniec słynnej tamy Arktosa.
I samego Arktosa! A jeśli znowu zechce budować tamę, niech lepiej sprawdzi, czy nie ma nas w pobliżu.
Wiesz co? To wcale nie był taki zły pomysł.
Jaki?
Żeby zbudować tu most. Biedny Grzebcio musi wędrować cały dzień, aby odwiedzić rodzinę. Oboje powinniśmy się cieszyć, ty i ja.
Jak to?
Tym, że możemy latać.
Miluniu! <laughs>